Witam wszystkich serdecznie i bez zbędnej zwłoki zapraszam do wysłuchania informacji z ostatnich dni. Zaczynamy od Rosji. W najbliższym czasie zostanie zatwierdzona nowa doktryna wojskowa Państwa Związkowego Rosji i Białorusi, oświadczył minister obrony Rosji Siergiej Szojgu. Rosyjskie MSZ poinformowało, że wszelkie kroki NATO zmierzające do włączenia Ukrainy do sojuszu będą miały swoje konsekwencje, a stosunki z NATO obecnie są gorsze niż podczas zimnej wojny z powodu działań Paktu Północnoatlantyckiego i Stoltenberga. Natomiast sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg powiedział: będziemy prowadzić politykę odstraszania tak długo, jak Rosja, Chiny i Korea Północna będą posiadały broń jądrową. Prezydent Rumunii Klaus Iohannis powierzył emerytowanemu czterogwiazdkowemu generałowi Nicolae Ciucă misję sformowania nowego rządu. Ministerstwo Obrony Wielkiej Brytanii rozważa sprzedaż rakiet typu Ziemia-Ziemia Ukrainie, w które zostałyby wyposażone kutry tamtejszej marynarki wojennej. Rozmowy dotyczą też dostaw ukraińskim siłom powietrznym pocisków rakietowych Brimstone, które mogą zwalczać niewielkie cele ruchome, poinformował The Times. Minister finansów Izraela Avigdor Lieberman powiedział portalowi informacyjnemu Walla, że konfrontacja z Iranem to tylko kwestia czasu i to niedługiego czasu. W wywiadzie dla studia Walla podkreślił swoje przekonanie, że żaden ruch dyplomatyczny ani porozumienie nie powstrzyma irańskiego programu nuklearnego. To jest problem społeczności międzynarodowej, ale przede wszystkim nasz, ponieważ Iran stwierdził, że ich polityką jest zniszczenie Izraela i oni naprawdę tak myślą. Izraelskie siły powietrzne wznowiły szkolenie na wypadek możliwego uderzenia na irańskie obiekty jądrowe, poinformowała w czwartek telewizja izraelska. Według wiadomości kanału 12 szef sztabu sił zbrojnych Aviv Kochavi po dwuletniej przerwie nakazał odłożenie środków budżetowych na ćwiczenia takiego scenariusza. Sieć telewizyjna podała, że Kochavi nakazał również, aby siły powietrzne intensywnie szkoliły się w symulowaniu ataku na irański program nuklearny. W poniedziałek kanał 12 poinformował, że rząd planuje przeznaczyć 5 miliardów szekli na atak na Iran, przy czym 2 miliardy szekli będą pochodzić z budżetu obronnego na rok 2022, a reszta z obecnego budżetu. Dzień później minister obrony Izraela Benny Gantz bronił żądanego przez rząd zwiększenia budżetu na wojsko, ostrzegając, że dodatkowe środki są niezbędne, aby przygotować się do potencjalnego uderzenia w irańskie obiekty nuklearne. Według The Jerusalem Post premier Izraela Naftali Bennett i prezydent Rosji Władimir Putin doszli do porozumienia w sprawie kontynuacji obecnej polityki dotyczącej izraelskich nalotów na Syrię na wczorajszym spotkaniu w Soczi. Spotkanie szefów państw trwało 5 godzin. Spotkanie było ciepłe i intymne, tak jak w ciągu ostatniej dekady. Dialog premiera z prezydentem był bardzo ciepły. Rozmawiali też o sprawach osobistych. Putin natomiast odniósł się także do kwestii spornych między Rosją a Izraelem, mówiąc: jest wiele problematycznych tematów, ale są też punkty styku i możliwości współpracy, zwłaszcza w odniesieniu do walki z terroryzmem. Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden oświadczył w czwartek, że USA będą bronić Tajwanu i potwierdził, że jego kraj ma zobowiązania do obrony wyspy, jeśli ta zostałaby zaatakowana przez Chiny. Prezydent USA przekonywał też, że nikt nie powinien martwić się o siłę militarną Stanów Zjednoczonych, ponieważ Chiny, Rosja i reszta świata wiedzą, że USA mają najpotężniejszą armię w historii świata. Foreign Policy donosi, że część demokratów naciska, by nadać prezydentowi Stanów Zjednoczonych więcej uprawnień wojennych, aby powstrzymać agresję Chin. W Kapitolu rozgorzała debata między częścią centrowych demokratów, którzy martwią się, że prezydent USA Joe Biden stoi przed prawnymi ograniczeniami swoich uprawnień wojennych w przypadku chińskiej inwazji na Tajwan, a postępowcami, którzy obawiają się, że bardziej agresywna polityka USA może doprowadzić do wojny. Elaine Luria z Partii Demokratycznej w zeszłym tygodniu w Washington Post wezwała do przekazania administracji Bidena narzędzi do prowadzenia wojny, które pozwoliłyby prezydentowi na szybkie zezwolenie użycia siły w przypadku inwazji Chin na wyspę. Luria obawia się, że Biden nie ma uprawnień do obrony Tajwanu na mocy prawa z 1979 roku, które mówi, że Stany Zjednoczone mogą uzbroić wyspę przed potencjalnym zagrożeniem militarnym, ale nie mogą formalnie uznać ich rządu, w przeciwieństwie do porozumień z Japonią i Filipinami. I to już wszystkie informacje przygotowane na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę, kłaniam się i pozdrawiam.